No to cześć. Konik wysechł. Wysechł. Um. O. Bierzemy szczoteczkę. To była moja szczoteczka, choć ją umyłam, więc jest mniej więcej czysta. Kawałków pasty już nie ma w sobie, więc jest czysta. <laughs> No. I rozczesujemy go. Nic więcej, tylko po prostu rozczesywanie tego, co się wczoraj robiło. I tak caluteńki czas, więc chyba wrócę, jak wyczeszę go. Bo trochę to zajmie. No. Dobra, z lekka bardziej jest rozczesane. Jakieś pięć minut zabawy. Chodzi tu o to, żeby po prostu jak robicie akrylem, farbami albo robicie werniksem, to po prostu przyklei się futerko. I żeby ono nie było bardziej przyklejone, to troszkę rozczesać. To samo tyczy się tu, tu. Wszędzie, gdzie się malowało. A tym bardziej jak ma się takie długie futro, bo na miękki to tam średnio widać. Jak jest na miękki pomalowane, to nie za bardzo to przeszkadza, ale jak jest takie długie włosie, to już przeszkadza. Dobra, ja bym potrzebowała nożyczki. Mam tu nożyczki do paznokci. Też się nadają. I tutaj jak koń ma włoski, które to z lekka można je obciąć. Tak, żeby one po prostu nie były poszarpane. Po prostu fryzjer dla konia, no. No i mamy. Co ja się miałam teraz zajmować? Pamiętam już. To były e, chrapy. Czyli bierzemy czarną. I znowu powrót do pędzli.
Bo to nie koniec z pyskiem robienia. Bierzemy jakiś pędzel. Ja tu chyba miałam przygotowany ze wczoraj. Tak. Dobra. Bierzemy z lekka czarnej farby. Tylko wygładzimy jeszcze chrapy koniowi. I tu, gdzie jest jego dziura nosowa, dajemy tam czarną farbę. Będzie o wiele bardziej widać, gdzie ma nos. I to głównie tam w środku, co wcześniej robiliśmy te dziurki. Jeżeli chodzi o nos, to my już go później nie bierzemy szczoteczką, bo nos to nos. W nosie koń poprawnie nie ma włosów, chyba. Znaczy ma tam jakieś malutkie pewnie. Ale nie takie futro jak on. Ogólnie chrapy powinnam zrobić większe, no ale dobrze. Nie wiem, czy to widać. Światło. Widać, nie widać? Tu jest ta dziura. Przynajmniej ją bardziej widać. To samo robimy z drugiej strony. Mam tu jakieś włosy jego. Śmieszne jest to, że ze wczoraj farby mi nie wyschły jeszcze, więc no, śmiesznie. A ja wczoraj nagrywałam bodajże od godzinie dwudziestej i dalej mi te farby nie wyschły. Genialne farby. <laughs> I okej. Ja się całą maziałam w farbie. Tak wyglądają chrapy. O, teraz widać chrapy. To samo tyczy się drugiej strony. I koń idzie na wyschnięcie znowu. Prawdopodobnie parę godzin. No ale co, żeby nie łączyć tych farb, bo jak połączysz szary z czarnym, to nawet nie będzie widać różnicy. No z racji, że i tak trzeba potem tą szczoteczkę tutaj całość robić. I jak pochratasz pysk, to i te, chrapy, to i tak będziesz musiał potem drugi raz robić, yy, nakładać tą farbę. No.
A w przyszłości to jeszcze będzie dalej ten pysk, będą oczy i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj wcale nie kończę na tym, bo to jeszcze dalej trzeba robić detale. Myślę w ogóle nad tym, czy mu zrobić tutaj uszy troszkę czy ciemniejsze, czy zostawić takie, jakie ma. Ale to najwyżej w następnym filmie się dowiecie, czy nie, czy tak. Dzisiaj były po prostu chrapki robienia. No. I cóż, yy... czemu ty się, kolego, tak obrałeś w swoich włosach z nosa? <laughs> Znaczy z pyska. Yy... I cóż, następne to prawdopodobnie będą dalej chrapy, dalej oczy i cała głowa w ogóle konia, będziemy dalej ją robić. Później, jeżeli to skończymy, to zaczniemy grzywę, czyli już koniec prawie będzie. I kij. Kij też Wam pokażę, przynajmniej jak ja robię kij, więc w całości może. I może sprzęt, choć nie wiem, to musiała tu porządek zrobić w tym Saigonie. I wracając do konia, to on jest po prostu miękki. No. To ja konika daję na wyschnięcie, on sobie leży zawsze tutaj koło mojego biurka, koło skóry i tam jest, odpoczywa po prostu koło kartonu. No. I cóż, jak on wyschnie, to wrócę do nagrywania dalszej części.